Zaczynamy dyktando o pióra burmistrza i życzę Państwu powodzenia i pani Kamila odczyta powoli dyktando.
Dziękuję bardzo.
Rozżalona, 25,5-letnia Honorata zamyśliła się, kręcąc machinalnie w te i we w te stopą ósemki. Niedługo południe, a tu jeszcze huk roboty. Przede wszystkim trzeba przypomnieć stryjowi Hipolitowi, żeby wyheblował deski na budę dla psa o wdzięcznym imieniu Rzezimieszek, który chwilowo pogrążył się w słodkim nic nierobieniu. Co prawda, mówiła Hipolitowi o tym raz po raz, ale czuł się ostatnio niezdrów i całe dnie spędzał współleżąc na kanapie. Postanowiła odwiedzić ulubionego krewnego. W pół drogi skręciła na łąkę, gdzie bujnie rozkrzewiły się jeżówka, anyż, szałwia i arcydzięgiel.
Ona już nakombinowała.
Honorata zebrała spory bukiet i ruszyła dalej. Na przydrożnych drzewach harcowały zwinne wiewiórki, rozlegały się głosy gżegżółek i rudzików. Czarno-białe jaskółki z szybkością strzały cięły powietrze. Wysoko szybował jastrząb, wypatrując łupu. W okolicy swoje gniazda uwiło wiele różnego ptactwa: głuszce, żurawie i pustułki. Honorata dostrzegła, jak myszołów wyrusza na łowy przy wtórze pohukiwania sów i puchaczy. Pomalowany na blado-żółto domek stryja kontrastował z ciemnozieloną ścianą lasu. Honorata pchnęła furtkę i weszła na podwórze, po którym harcował oswojony tchórz Grzegorz w towarzystwie sympatycznego jeża Jerzego. Zwierzaki okrążały niewielki gazon pełen różowych hiacyntów i białych róż. Na podwórku była również huśtawka, często okupowana przez dzieci przyjeżdżające z rodzicami na agrowczasy. Z ogrodu dochodził chór skrzydlatych mieszkańców. Nad głową dziewczyny zatrzepotała sójka. Po wizycie u Hipolita bratanica planowała zrobić większe zakupy w nieodległym Giżycku. W mieście był dużo większy wybór towarów. Co prawda przerażała ją powszechnie panująca drożyzna, no ale cóż, jakoś żyć przecież trzeba. Musi zaopatrzyć się w miód wrzosowy oraz musli w sklepiku zaprzyjaźnionej półwietnamki. Tymczasem, ni stąd, ni zowąd, znienacka lunął ulewny deszcz i Honoracie przydała się ulubiona przeciwdeszczowa peleryna chroniąca od fali dżdżu.
No, drugi, ja już żałuję, że się to zapisałam. Czy znaki również interpunkcyjne do nas należą?
Tak. Rozżalona 25,5-letnia Honorata zamyśliła się.
Jeżówka, anyż,
Co tam się rozskrzydło pierwsze?
Jeżówka,
Jeżówka, dobrze.
anyż. Honorata zebrała spory bukiet. Powtórzę jeszcze raz. Na przydrożnych drzewach harcowały zwinne wiewiórki, rozlegały się głosy gżegżółek i rudzików. W okolicy swoje gniazda uwiło wiele różnorodnego ptactwa. W okolicy swoje gniazda uwiło wiele różnorodnego ptactwa. Głuszce, żurawie i pustułki. Jak myszołów wyrusza na łowy, przy wtórze pohukiwania sów i puchaczy.
To ostatnie zdanie.
Honorata dostrzegła, jak myszołów wyrusza na łowy przy wtórze pohukiwania sów i puchaczy.
Pomalowany na blado-żółto domek stryja kontrastował z ciemnozieloną ścianą lasu. Honorata pchnęła furtkę i weszła na podwórze, po którym harcował oswojony tchórz Grzegorz w towarzystwie sympatycznego jeża Jerzego.
Dzień dobry. Czy coś mamy? To jest fajne.
Zwierzaki okrążały niewielki gazon
To też Ewa.
pełen różowych hiacyntów i białych róż. Na podwórku była również huśtawka, często okupowana przez dzieci Przyjeżdżające z rodzicami na agrowczasy. Niedługo południe, a tu jeszcze huk roboty. Przede wszystkim trzeba przypomnieć stryjowi Hipolitowi, żeby wyheblował deski na budę dla psa o wdzięcznym imieniu Rzezimieszek, który chwilowo pogrążył się w słodkim nic nierobieniu. Co prawda, mówiła Hipolitowi o tym raz po raz, ale czuł się ostatnio niezdrów i całe dnie spędzał współleżąc na kanapie. Postanowiła odwiedzić ulubionego krewnego. W pół drogi skręciła na łąkę, gdzie bujnie rozkrzewiły się jeżówka, anyż, szałwia i arcydzięgiel. Honorata zebrała spory bukiet i ruszyła dalej. Na przydrożnych drzewach harcowały zwinne wiewiórki, rozlegały się głosy gżegżółek i rudzików, czarno-białe jaskółki z szybkością strzały cięły powietrze. Wysoko szybował jastrząb, wypatrując łupów. W okolicy swoje gniazda uwiło wiele różnorodnego ptactwa: głuszce, żurawie i pustułki. Honorata dostrzegła, jak myszołów wyrusza na łowy przy wtórze pohukiwania sów i puchaczy.
Jak było? Jak wrażenia?
To znaczy, myślałam, że będzie łatwiejsze.
Ortografia jak ortografia, ale mi takie właśnie wyrażenia tak ni stąd, ni zowąd.
No właśnie, to się rzadko pisze.
Nie, tak nie używamy tego na co dzień, a tym bardziej nie piszemy.
Nie piszemy właśnie.
Nie?
I na tym to wszystko polegało.
Nie ma tego na co dzień. Nie tak ni stąd, ni zowąd, właśnie to, właśnie takie wyrażenia.
No to można było nie wiadomo, czy tak, czy tak, bo to samo znaczenie, ale nie stąd, ni zowąd, prawda? Nie wiadomo, jak się pisze. I pani wie, że to sprawdzać szybko.
Dobrze, to w takim razie zapraszamy panie tak na przerwę.
No, naleśniki.
Ja będę do dzieci.
Komisja uda się sprawdzić i o 15:00
Wiecie co, ja nic nie napisałam, bo...
Ja napisałam wadę na początku.
zbierzemy.
Słuchaj, no to one zaraz zejdą.
Wielu naleśnictwo
Schodzicie?
Graniczna droga. Skoczyła wieża 36 metrów wysokość w stanie wojennym było lekkie restaurowanie.
Pan gra na gitarze?
A między wzgórzami Delfosini a Krzyżuśkimi jest obniżenie 13 do 10-letniego
W takim razie przechodzimy do podsumowania dzisiejszego dyktanda. Miałyśmy dzisiaj jedna osoba nieobecna, w związku z czym 5 uczestniczek. Wszystkim bardzo dziękujemy za udział w tym dyktandzie, w zmaganiach. Poszło paniom nieźle. <laughs> Tak.
Pani Asia nie dokończyła
Z uwagi na to przerażenie w oczach na samym początku było naprawdę nieźle. Mamy dwa pierwsze miejsca, w związku z tym dwie panie dzisiaj otrzymają pióro burmistrza z jego własnych rąk, z gratulacjami. I zaczniemy może od miejsca drugiego. Miejsce drugie otrzymuje pani Urszula Chudak.
On daje to.
Popełniając...
O, brawo, Panie Julu.
Bardzo się cieszę, naprawdę.
Bardzo gratuluję.
Dziękuję panu. Panie burmistrzu, z pana rąk to ono podwójnie będzie dla mnie ważne. Naprawdę proszę mi wierzyć.
Bardzo, bardzo fajnie. Proszę bardzo, Pani Julu.
Dziękuję serdecznie.
I gratuluję, naprawdę.
Gratulacje.
Gratuluję.
Dziękuję serdecznie. Bardzo dziękuję.
Pani Urszula popełniła tylko 24 błędy.
Gratuluję.
Tylko, no, <laughs> można było cztery.
Na tak długi tekst to naprawdę niewiele.
Nie, no żartuję Pani.
Naprawdę. Znaczy naprawdę nie żartuję.
Proszę.
Nie dam, a nie dam, a mam na piśmie, o, napisane.
O.
A pani Asia nic nie napisała.
I uwaga.
Dobrze. I uwaga właśnie, miejsce pierwsze otrzymuje pani Edyta Stańczak.
Naprawdę?
Brawo!
Ja zobaczę, czy Pani się wypisała z pracy.
Gratulujemy.
Proszę.
Pani Edyta zrobiła 20 błędów.
Proszę, Pani dyrektor.
Gratulacje.
Naprawdę?
Brawo.
Różnica niewielka jak widzą panie, także...
Pani Ulu, może razem zdjęcie obrócić.
Dobrze, i pozostałym paniom również dziękujemy
Nagroda pocieszenia.
Dziękujemy.
za udział. Tak,
Zapaść
Dziękujemy.
pani Natalii
zapraszamy.
Pana burmistrza, tak.
Jędrzychowskiej, najmłodsza dzisiaj nasza uczestniczka.
O, proszę bardzo. Chodź.
Gratulacje. Dziękujemy za udział.
W dyktandzie.
Pani Joannie Świgoń również.
O, Jasiu, gratuluję.
To dość już nie widzi.
Gratulacje. Proszę bardzo.
I pani Halinie Mokryckiej.
O, proszę
No.
Dziękuję bardzo.
bardzo, dziękuję.
I gratulacje.
Dziękuję.
Dziękujemy również.
Jakieś wspólne zdjęcie jeszcze zrobimy?
Chodź, zapraszam.
Fotograficzny. Tutaj są prace pod tytułem Fragment biblioteki. I zaprosiliśmy panie do odebrania nagrody i zapraszam panią Danusię Nieple.
O, gratulujemy. Które to zdjęcie?
Gratulacje. Proszę pokazać właśnie, które zdjęcie.
Które zdjęcie?
Rączką.
O,
No, jest. <laughs> Świetnie, dziękujemy.
gratuluję.
I dla pani Ewy Zielińskiej również mamy nagrodę. Brawo, brawo, brawo. Gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Które zdjęcie?
Po lewej.
O.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
I czy jest jeszcze tutaj dla pani Danusi Barteczki? Aha, to nie zgłaszała, to nie będzie, tak.
Nie.
Czyli odbierze innego dnia.
Myślę, że bardzo ciekawe ujęcie książki teraz.
Tak, bardzo.
Tak.
Dziękujemy bardzo za udział i zapraszamy do śledzenia dalej naszych stron i wzięcia udziału.
Wszystkiego dobrego.